A zawsze rano czuję się nieżywa, póki nie nałożę sobie twarzy. To był dzień mego przeznaczenia. Myślałam, że jestem gotowa.
Pamiętaj, bądź sobą, Rybciu. Gdybym tylko była popularna.
O, nie pozwolę, żeby mnie to spotkało!
Hej, mała! Czujesz moc? Naładowana i gotowa?
R O T F L O L.
Tarzam się po podłodze, zanosząc śmiechem?
Nie kumam tego.
Ja przeczytałam to gdzieś. Jest gotowa.
Ulubiona muzyka, fajni ludzie, których znasz. Tu warto wspomnieć nas.
I chłopaki. Nie zapomnij o chłopakach.
Halo, Ziemia do Franki. Czy odbierasz to, co ja ci nadaję?
Jestem iść, pora już.
Frankenstein do Cleo. Była wezwana.
Aha.
Dasz radę.
Ależ mi serce wali. Nie, to twoje.
Chciałaś mnie widzieć?
Bądźmy szczerzy. Mam wysublimowany gust i w tym twoim wczorajszym wystąpieniu przede mną zauważyłam coś interesującego. Mam w zwyczaju promować perfekcję. Zobaczmy, jak wypadniesz. Płasko czy obcas?
Zależy.
Rurki czy dzwony?
Dżeginsy.
Atłas ze sztruksem?
Nigdy!
Pamiętnik?
Bloguję.
Kreszowy dres?
Ta, jasne.
Dokończ zdanie. Nigdy nie wyjdę z domu bez...
Błyszczyka.
Wokalista?
Justin Bieber, oczywiście. Właściwie to mój ojciec praktycznie wskrzesił jego karierę.
Justin rządzi! E, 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 chłopak?
<laughs> I mogiła. Chłopak? E, oczywiście. E, spójrz, właśnie tu wszedł.
To spotkanie się skończyło.
Hej, Cleo, widzę, że poznałaś już.
Twoją nową dziewczynę!
O nie.
Do you know how hard I've tried to become what you want me to be? Take me. This is all that I've got. This is all that I'm not. All that I'll ever be.
Muszę ci powiedzieć.
Wiem. Wszyscy już wiedzą. Widzę, że dokonałaś wyboru. Niezła robota, Nówko.
Ty! Śledzisz mnie! Nie dość ci tego, co narobiłaś? Dla mnie jesteś martwa.